Chwileczkę. Odpalimy na tym magicznym urządzeniu Wacusia the Detective. Bardzo ładną wersję od Retronics. Piękna, kolekcjonerska, proszę bardzo, pudełeczko jeszcze zapakowane. Zaraz, zaraz otworzymy. Słuchajcie, otwieramy Wacusia Detektywa i co mamy w środku? Uwaga. Proszę bardzo. Ulala, faktycznie detektywem trzeba być, słuchajcie, żeby to odczytać, ale mamy całkiem fajne wsparcie detektywistyczne tutaj. O, proszę bardzo. Można bardzo dokładnie się przyjrzeć wszystkiemu, co się znajduje tutaj. Teraz uwaga, co tu jeszcze mamy? Mamy instrukcję i mamy taką lupkę. Bardzo fajna lupka. A w instrukcji co mamy jeszcze? Jak ty w tą grę grać? No dobrze, to bardzo cenna informacja. I uwaga. WacusTheDetective. 3 dyskietki. No to zdecydowanie wrzucamy to na dysk. Zobaczymy Wacka, jak sobie będzie radził. Na razie. Wszystko zaczęło się bardzo zwyczajnie. Był to kolejny pracowity dzień, jak wiele w zawodzie detektywa. Wacek siedzi nad papierami, ziewa, zasypia w biurku. Właściwie był to dziwnie krótki dzień, który przerodził się w noc, a nadal zgłębiam kolejną chwilę zagadkę śpi. Automatycznie moim super czujnym zmysłem wyrejestrowałem wszystkie dochodzące z zewnątrz odgłosy. Jednym słowem nic nie mogło mnie zaskoczyć. Let's go! 3 fantastyczne dyskietki. Czas dać stacji dysków trochę popracować. Wacuś się wgrywa. No, nie dało się go odpalić z pulpitu, ale damy radę. Dziewczyna ostro pracuje, a my czekamy. Yo, hu, that's me! <laughs> Guys and girls. No, uwaga.
WacusTheDetective. Zaraz tam się tu gdzieś chyba pojawi. No i są nasi ulubieńcy, słuchajcie. LK Avalon prezentują. Oh no! <laughs> Moment. Uwaga, ruszamy, słuchajcie, Wackiem. Idziemy po pierwszy klucz. Dobra. O, mamy pistolet. Wow, i on nawet strzela, ale numer. Tylko, kurde. Chłopak tupta. O. O, ktoś chyba zjadł pająka. Dobra. O, no i się pozbyłem całej amunicji. To było bardzo sprytne z mojej strony. Dobra, uwaga, hops. Hops. O, o. Mamy drzwi kolejne otwarte. Do tego to ja się nie spodziewałem tu w tej sytuacji. Oj, nie zauważyłem dziury.
Hehe. Nie ma cwaniaka nad Wacusia. Dobra. Ojej. Dobra, kasa wyszła. To spadamy w dół. Oj. To chyba nie była dobra decyzja. O, umiemy w powietrzu. Fajnie, fajnie, że umiemy w powietrzu. O, to musiało boleć, słuchajcie, to musiało boleć. O, to lepsze rozwiązanie. Płyniemy, słuchajcie, płyniemy. <laughs> Dobra, okej. Słuchajcie, no dobra, no. Piękny początek tego końca. Dostaliśmy kulą, po prostu niczym Indiana Jones. Także pozytywnie. Zapraszam. Retronics. Słuchajcie, prosta sprawa, trzeba było włożyć dyskietkę trzecią i możemy sobie zrobić instalację na dysku, także jest bardzo pozytywnie, nie trzeba wachlować. Robimy tak. Oczywiście wyrażamy zgodę. Trzeba otworzyć. Ok. No i co? Instaluje się chłopak. Także następnym razem odpalimy go już bezpośrednio z dysku. Jest good, jest good.